Każdego dnia podejmujemy setki decyzji, często nawet nieświadomie. Wybór słów, sposób reagowania na trudności, interpretacja wydarzeń, wszystko to wypływa z przekonań, które głęboko zakorzeniły się w naszym wnętrzu. Przekonania te działają jak filtry, przez które patrzymy na świat. Jeśli wierzymy, że świat jest miejscem niebezpiecznym, pełnym zagrożeń, będziemy widzieć przede wszystkim przeszkody. Jeśli natomiast nosimy w sobie przekonanie, że życie oferuje szanse i możliwości, nasz umysł będzie wyłapywał sytuacje, które otwierają drzwi do rozwoju. Przekonania mają moc kształtowania nie tylko naszego spojrzenia, ale również tego, co faktycznie robimy. Człowiek, który wierzy, że nie potrafi uczyć się nowych rzeczy, nawet nie podejmie próby. Zanim jeszcze zacznie, zatrzyma się, bo jego wewnętrzny głos powie mu, że to i tak się nie uda. Z kolei ktoś, kto wierzy w możliwość rozwoju, odważy się spróbować, a pierwsze potknięcia potraktuje jako etap procesu. Ta różnica w nastawieniu może zadecydować o całym kierunku życia. Warto zauważyć, że przekonania nie rodzą się znikąd. Często są owocem doświadczeń z dzieciństwa, reakcji otoczenia, słów rodziców, nauczycieli czy rówieśników. Gdy ktoś wielokrotnie słyszy, że jest zdolny, zaczyna wierzyć, że jego wartość leży w byciu najlepszym. Jeśli jednak zostanie nazwany leniwym czy nieudacznikiem, przyjmuje to jako część własnej tożsamości. W obu przypadkach powstaje niewidzialna rama, w której zamyka się postrzeganie siebie. Umysł nastawiony na rozwój uczy, że te ramy nie są nie do przełamania. Nawet jeśli dorastaliśmy w środowisku, które utrwalało ograniczające przekonania, mamy możliwość ich zmiany. To wymaga świadomości i odwagi, aby spojrzeć na swoje myśli jak na narzędzia, a nie niepodważalne prawdy. Przekonania mogą nas wspierać, ale mogą też więzić. Dopiero gdy zaczynamy je rozpoznawać, zyskujemy wolność, by wybierać inne. Wyobraźmy sobie osobę, która wierzy, że nie potrafi przemawiać publicznie. Za każdym razem, gdy pojawia się taka okazja, ogarnia ją strach i rezygnuje. Ale jeśli zamiast tego zacznie powtarzać sobie, że wystąpienia to umiejętność, którą można wytrenować, otworzy przestrzeń do praktyki.
Pierwsze próby będą trudne, ale z czasem nabierze pewności. Przekonanie przestaje być przeszkodą, a staje się nowym fundamentem. Zmienia się nie tylko to, co robi, ale także to, kim się staje. Najważniejsza prawda, jaka płynie z tej perspektywy, brzmi: nie jesteśmy niewolnikami swoich przekonań. Możemy je badać, kwestionować, a nawet przekształcać. To jak wymiana okularów świat może być ten sam, ale barwy, które dostrzegamy, zupełnie się zmieniają. A gdy zmienia się nasza percepcja, zaczynamy podejmować inne decyzje, a te decyzje prowadzą nas w nowe miejsca. Właśnie w tym tkwi siła umysłu rozwojowego w zdolności do przemiany, która zaczyna się od jednej myśli. Każde przekonanie działa jak samospełniająca się przepowiednia. Kiedy wierzymy, że nie jesteśmy w czymś dobrzy, nasze działania zaczynają odzwierciedlać ten obraz. Nie podejmujemy prób, unikamy wyzwań, a każda porażka utwierdza nas w poczuciu, że mieliśmy rację. To błędne koło, które zamyka drogę do rozwoju. Ale kiedy uwierzymy, że możemy się uczyć i zmieniać, wówczas nasze działania stają się dowodem na to, że rozwój naprawdę jest możliwy. Przekonanie tworzy ramy, w których układa się nasza rzeczywistość. W codziennym życiu nie zawsze zauważamy, jak silny jest wpływ myśli. To, jak reagujemy na trudne sytuacje, zależy od tego, jakie schematy nosimy w sobie. Ktoś, kto wierzy, że problemy są nie do rozwiązania, szybko się podda. Ktoś, kto widzi w trudnościach okazję, poszuka sposobów, by z nich wyciągnąć lekcje. Różnica nie leży w samej sytuacji, ale w interpretacji. To ona decyduje o tym, czy stajemy się ofiarą, czy twórcą swojego życia. Przekonania mają również moc kształtowania naszej relacji z innymi ludźmi. Jeśli wierzymy, że ludzie są źli i nie można im ufać, będziemy stale szukać dowodów potwierdzających tę myśl. Każdy drobny gest niezrozumienia będzie dowodem, że mieliśmy rację. Z kolei, gdy nosimy w sobie przekonanie, że ludzie potrafią być dobrzy, łatwiej zauważymy wsparcie, życzliwość czy bezinteresowną pomoc. W ten sposób tworzymy wokół siebie przestrzeń, która wzmacnia wiarę w dobro i otwiera serce na bliskość.
Warto zrozumieć, że przekonania nie muszą być świadome. Często działają jak ciche programy zapisane w naszej podświadomości. W dzieciństwie chłoniemy słowa dorosłych, ich reakcje, sposób patrzenia na świat. Jeśli w domu powtarzano, że pieniądze są złe, dorosły człowiek może nieświadomie unikać obfitości. Jeśli słyszał, że jest niezdarny, może w dorosłości rezygnować z prób rozwijania nowych umiejętności. Dopiero zatrzymanie się i refleksja pozwalają te schematy ujawnić i zacząć je przemieniać. Transformacja przekonań nie polega na sztucznym powtarzaniu pozytywnych haseł, lecz na stopniowym budowaniu nowych doświadczeń. Kiedy zaczynamy działać wbrew staremu schematowi, tworzymy dowody na to, że życie może wyglądać inaczej. Jeśli ktoś wierzył, że nie potrafi mówić w obcym języku, a mimo to podejmie naukę i zacznie dostrzegać postępy, krok po kroku jego przekonanie zacznie się kruszyć. Nowe doświadczenia budują nowe wewnętrzne prawdy, które stają się fundamentem dalszej zmiany. Siła umysłu rozwojowego polega więc na tym, że nie zatrzymuje się na tym, co było, lecz patrzy na to, co może być. Nie pyta, jakie ograniczenia narzuciła nam przeszłość, lecz jakie możliwości kryje przyszłość. To podejście sprawia, że zaczynamy traktować życie jak płynący strumień, w którym zawsze można zmienić kierunek. Nasze przekonania stają się wtedy mostem, a nie murem. A każdy nowy krok, nawet jeśli początkowo niepewny, prowadzi ku przestrzeni większej wolności i odwagi. Najgłębsza zmiana dokonuje się wtedy, gdy zaczynamy świadomie obserwować swoje myśli. Kiedy zauważamy, że w trudnej sytuacji automatycznie pojawia się głos mówiący „nie potrafię”, możemy się zatrzymać i zapytać, czy to naprawdę prawda, czy tylko echo starego przekonania? Sam akt obserwacji otwiera przestrzeń do wyboru. Już nie jesteśmy biernymi ofiarami własnych schematów, ale świadomymi uczestnikami wewnętrznego dialogu. To pierwszy krok do transformacji. Przekonania często wydają się twarde jak kamień, lecz w rzeczywistości przypominają glinę, którą można kształtować. Potrzeba jednak cierpliwości i powtarzalności. Nie wystarczy raz uwierzyć w coś nowego. Umysł potrzebuje wielu doświadczeń, aby wzmocnić nowe ścieżki. Dlatego praktyka jest tak ważna, każde działanie, podjęte w duchu rozwoju, staje się dowodem, że zmiana jest realna. Z czasem stare schematy słabną, a nowe nabierają mocy, aż stają się naturalną częścią naszej tożsamości. Warto pamiętać, że nasze przekonania wpływają nie tylko na nas samych, ale również na ludzi wokół. Rodzic, który wierzy, że dziecko ma potencjał do nauki i wzrostu, będzie wspierał je w odkrywaniu możliwości. Nauczyciel, który zakłada, że każdy uczeń może się rozwijać, stworzy przestrzeń, w której nawet najsłabsi poczują się zachęceni do wysiłku. W ten sposób przekonania stają się jak fale, które rozchodzą się daleko poza nasze wnętrze, zmieniając atmosferę całych relacji i społeczności. Umysł rozwojowy uczy nas również pokory wobec własnych ograniczeń. Nie chodzi o to, aby udawać, że możemy wszystko, ale by przyjąć, że zawsze możemy być odrobinę lepsi niż wczoraj. Taka perspektywa nie obciąża ciężarem nierealnych oczekiwań, lecz daje lekkość. Nie musimy być doskonali, aby zasługiwać na wartość. Wystarczy, że jesteśmy w drodze. Każdy krok staje się dowodem, że rozwój to proces, a nie nagły skok. Największym darem, jaki daje przemiana przekonań, jest wewnętrzna wolność. Gdy uwalniamy się od myśli, które nas więziły, odkrywamy, że możemy kreować życie zgodne z naszymi pragnieniami. Przekonanie „Dzita, nie dam rady” ustępuje miejsca myśli „mogę spróbować”. Lęk przed porażką zamienia się w ciekawość, co przyniesie kolejna próba. To subtelna, ale rewolucyjna zmiana, która prowadzi do głębszej pewności siebie i poczucia sensu. Na końcu warto zrozumieć, że siła przekonań nie polega na ich absolutnej prawdziwości, lecz na tym, jak kierują naszymi wyborami. Jeśli potrafimy wybierać takie, które nas wspierają, zaczynamy tworzyć życie pełne możliwości. To nie znaczy, że droga stanie się łatwa, ale kiedy nasze myśli są sprzymierzeńcem, a nie wrogiem, każdy dzień staje się przestrzenią, w której możemy wzrastać. Wtedy przekonania nie ograniczają, lecz otwierają drzwi do przyszłości, w której stajemy się autorami własnej historii.